Też rzeczy, które się działy poza boiskiem, bo choć człowiek jest skoncentrowany na tym, co się dzieje, to naprawdę atmosfera, te kartoniady, to wszystko to, to widać było i, i czuć było, że to nie jest zwykły mecz, tylko jest to prestiżowe spotkanie i, i to naprawdę to czuć było. Po prostu wydaje mi się, że taką pełną dominację na, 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 na boisku widać było, że, że po prostu my wyszliśmy na to spotkanie, żeby to wygrać, żeby pokazać, że, że jesteśmy w, na fali, jesteśmy w dobrej dyspozycji i zarówno w obronie, jak i w ataku widać było, że, że my chcemy po prostu przejść do przodu. No jadę na trening. <laughs> Nie no, jakoś człowiek wie, że ma mecz w niedzielę kolejny bardzo ważny, to okej, no gdzieś tam była radość, ale tak naprawdę trzeba ją zostawić na później, bo, bo pomimo wygranych teraz dwóch spotkań i tak jest naprawdę ważne spotkanie w niedzielę, które musimy wygrać. Teoretycznie nie musimy, ale mm, gdy wygramy, no wiadomo jak sytuacja się rozwiąże, dlatego tak jak mówię, na pewno y, lekka doza radości, natomiast jeszcze, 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 jeszcze taki wewnętrzny trochę spokój. Znaczy, mi się wydaje, że yy, ta uwaga to wszystko inne, może więcej to się dzieje po prostu poza, poza zawodnikami, poza, poza meczem. Gdy wychodzisz już na boisko, już nie patrzysz, że grasz z Jagiellonią, Lechem, Niecieczą czy, czy, czy jakimś innym zespołem, po prostu musisz się skoncentrować, być przygotowany na, na dane spotkanie, nie na, nie na inne. A to, że są jakieś podteksty, to fajnie, bo, bo ja zawsze mówię, że, że takie mecze jak wczoraj, to po to się gra w piłkę, czy, czy tak jak graliśmy w Lidze Mistrzów, czy w Lidze Europy, po prostu to po, po, to, po to się gra w piłkę, żeby grać na tym najwyższym poziomie. Myślę, że nie patrzymy teraz, gdzie gramy, z kim gramy, jesteśmy w dobrej dyspozycji i jesteśmy zadowoleni. Widać to na boisku, widać, że się wspieramy, widać, że drużyna funkcjonuje i na tym się skupiamy. Tak naprawdę te wszystkie inne dywagacje zostawiamy w tyle, tylko i wyłącznie liczy się mecz w niedzielę, żeby po prostu utrzymać koncentrację. Jak utrzymamy koncentrację z tych dwóch spotkań, jestem spokojny o, o mecz. Znam Jagiellonię, natomiast też dużo się tam zmieniło tak naprawdę. Od dwóch lat jest wielu nowych zawodników i, i to jest zupełnie inny zespół niż, niż ja odchodziłem stamtąd. Wydaje mi się, że teraz jest więcej zawodników z jakością po prostu piłkarską w, w Jagiellonii i no na pewno dyscyplina taktyczna, bo widać, że, że, że jest to drużyna budowana już od, od pewnego czasu. No i stałe fragmenty gry i jakby ta, ta powtarzalność w tym wszystkim, że, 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 że gdzieś yy, ta Jagiellonia ma jakby swój, swój styl i, i przez to zdobywa punkt, dlatego na, na to przede wszystkim trzeba zwrócić uwagę.
Co mi zapadło w pamięć? No, ten mecz ostatni, gdzie graliśmy w Białym, w Białymstoku, wygrywając go cztery jeden, gdzie też byliśmy niżej w tabeli i też w tym była jakby taka, że tak to określę, większa spinka przed meczem. Przyjechaliśmy, wygraliśmy tam, wygraliśmy w Białymstoku cztery jeden i na pewno no, też ciężar gatunkowy tego meczu będzie, będzie duży, ale to tak jak wspomniałem wcześniej, no tym lepiej tak naprawdę. No, bo większość, niektórzy zawodnicy <laughs> lubią takie mecze grać i wydaje mi się, że tutaj w Legii i im, im cięższy przeciwnik, im trudniejszy rywal, im większa presja, tym my gramy lepiej, bo po prostu nam to odpowiada tak naprawdę i gdybyśmy grali co tydzień takie mecze, to byłoby, <laughs> byłoby nam łatwiej po prostu. Tak się wydaje, że każde spotkanie jest yy, pod większą presją tak naprawdę i tu w Legii każde spotkanie tak naprawdę musisz wygrać i czasami nam się udaje, czasami nie. Ostatnio naprawdę złapaliśmy dobrą dyspozycję, ale yy, po prostu wszyscy ludzie w Polsce yy, są, że tak to określę, yy, patrzą, patrzą cały czas, co się dzieje w Legii, tak? Coś się dzieje, coś się, jest jakieś niepowodzenie, już szukają, że po prostu kryzys czy, czy tego typu rzeczy, dlatego na pewno musimy być mega skoncentrowani, ale y, im, wydaje mi się, im wyższy poziom, tym y, to jest po prostu normalne i do tego trzeba przywyknąć.